Kolejna seria, kolejny model na stoisku Hobby podczas Caravan Salon dwa tysiące dziewiętnaście. Zanim przejdziemy do opisu tej konkretnej przyczepy, tego konkretnego modelu, pragnę zwrócić właśnie uwagę Wam na ten wygląd tylnej części w całej okazałości. Te lampy wyglądają naprawdę nowocześnie. No i te światełko kierunkowskazu prezentuje się naprawdę dobrze, tak jak w nowoczesnych samochodach osobowych. Dość o tyle, dość o designie przyczep z tyłu. Idziemy zobaczyć ten konkretny model. Mamy do czynienia z serią Prestige, którą, która jest, można by powiedzieć, swego rodzaju połączeniem pomiędzy tymi najdroższymi, największymi modelami, a tymi zdecydowanie w lepszych cenach. Model ten konkretny zwie się Prestige pięćset sześćdziesiąt F C. Jest przyczepą jednoosiową, razem z dyszlem jej długość to około siedem i pół metra. Załadunku kilogramowego mamy naprawdę niewiele, bo D M C przyczepę tysiąc sześćset, jej masa własna prawie półtorej tony, więc na ewentualny bagaż zostaje nam zaledwie sto piętnaście kilogramów. Sami zobaczcie, jak to wygląda w środku. Podobnie jak w przypadku innych modeli, design jest naprawdę na wysokim poziomie, więc pozwólcie, że skupimy się tylko na pokazaniu, jak wygląda ten konkretny układ. Układ jest nieco inny od tego, co widzieliśmy w środku. Tutaj w centralnym punkcie mamy ulokowaną przestrzeń kuchenną z bardzo dużym blatem roboczym, ale pragnę zwrócić Wam uwagę, że mamy tutaj do dyspozycji kuchenkę z piekarnikiem, która tak naprawdę wygląda jak w domu, moi drodzy. Łącznie z tymi pokrętłami, łącznie z tą podnoszoną klapą szklaną tutaj, otwierającą dostęp do palników gazowych i to wszystko jest marki Thetford, także Thetford idzie chyba w rozwiązania retro. Tak jak podobnie jak we wszystkich innych rozwiązaniach Hobby, mamy do dyspozycji bardzo, bardzo duże tutaj przestronne półki, schowki i tak dalej, i tak dalej. To wszystko wiecie, natomiast pragnę Wam zwrócić uwagę na dosyć ciekawy układ, jeżeli chodzi tutaj o tą część z przodu przyczepy. Mamy tutaj taki mini barek, gdzie właściciel przyczepy bądź właścicielka mogą serwować drinki, a tu w tym miejscu, w tym bardzo dużym salonie, on jest prawie zaokrąglony, tu mamy tylko takie malutkie wycięcie, gdzie nie ma kanap i sof, zmieści się naprawdę, naprawdę <clears throat> duża rodzina i duża liczba znajomych. Oczywiście tu w tym miejscu możemy otworzyć dodatkowe dwuosobowe łóżko dla dwóch osób, tak, a przechodząc tutaj bardziej w tylną część przyczepy, do dyspozycji otrzymujemy łóżko typu francuskiego. Oczywiście też możemy je tutaj oddzielić od całej reszty pojazdu. Natomiast co jest warte zwrócenia na pewno uwagi, to fakt, że tutaj za tym zamknięciem otrzymujemy dostęp do przestronnej kabiny prysznicowej. Sami zobaczcie, mam metr osiemdziesiąt wzrostu, mieszczę się tutaj bez żadnego problemu. Podobnie tutaj toaletę oczywiście można regulować w kilku płaszczyznach, więc tutaj każdy znajdzie miejsce dla siebie. Jest to dowód na to, że za dwadzieścia sześć tysięcy euro, bo taka cena widnieje w cenniku, można kupić przyczepę jednoosiową, niekoniecznie długą, ale spełniającą wszystkie potrzeby naprawdę dużej ekipy podróżującej karawaningowo.